Witam was, Repus, odcinek z Jan Mayena troszkę spóźniony, ale jednocześnie jest. Ważne, że jest, nie marudźcie. Dlaczego spóźniony? Gdyż porąbały mi się trochę daty, gdzie miał się pojawić odcinek z Jan Mayena z Imperium Lechitów, no i chciałem dzisiaj opublikować Imperium Lechitów, nawet to nagrałem, ale e, Jan Mayen, no zapomniałem po prostu o Jan Mayenie. Tutaj po, nie mam pokój z Kazaniem, a Kazań jest jednoprowincjowym typkiem, dlatego. I on ma sojusz? Dobra, Hiszpania go mu dupę ratuje. Jakim kuźwa cudem Hiszpania i inne państwa biorą pse sojusz z Kazaniem? Co im na to, że jakoś jednoprowincjowy typek z developmentem osiem, to jeszcze horda, będzie istnieć? Noż kuźwa. A jedyne, co nie chce mi się walczyć z Hiszpanią, to po prostu fakt, że jest daleko i fakt, że ma kolonię. Nie chce mi się po koloniach pływać. Może kiedyś. I z tego, co mówiliście, no i stało się prawdą, znaczy nie, nie stało się prawdą, po prostu to wiem, bo sprawdziłem, to tu jest to samo państwo, to nie jest Hiszpania, to jest to samo państwo. Jednocześnie e, tu jest jednocześnie, kurwa, tu jest jeszcze jedno państwo. Będzie trzeba te państwa powyjaśniać, w ogóle jak wyglądają nasze idee i kiedy będzie kolejna, kolejna będzie na poziomie osiemnastym, mam obecnie szesnasty, jeden ahead of time, piętnaście lat, więc no troszkę to potrwa. I wezmę następną eksplorację. No i kolejną może... Nie, influence, tak patrzę, nie ma co, diplomatic reputation. A co to komu? E, maritime ideas, może maritime bym poszedł, też byłoby ciekawie. I by mi dało przewagę na flocie, bardzo dużą. Ale tak myślę, że chyba miałem ich atakować w tym momencie. Czy poczekać na koniec trusa z Delhi? Delhi mi się kończy, nie, w dziewięćdziesiątym szóstym, to trochę długo. Prawie dwa lata oczekiwania na koniec trusa. Bo chciałem ich wziąć jako kobel i renta, to przydałoby się wszystkie forty odpalić. Ja na przykład mógłbym sobie chyba wrąbać pizdu, tak patrzę. Racja, trade'a mi chroni, ale kij z nim. Ten też mogę wrąbać pizdu. Ja więc tak. Z góry może pójść jakaś armia. Może pójść jakaś armia. Hmm, tu oni nie mają fortów. Mają fort tutaj. I dlatego tam by się przydało podesłać całą armię. Na przykład do oblegania by poszła. Tu jeszcze Malwa istnieje, zapomniałem o niej i ma sojusz z Syndem. Moim głównym celem będzie teraz połączenie so-, się z tym, e, z tym terenem, zje-, zjedzenie całej Indii. No i połączenie się mniej więcej w ten sposób. Żeby móc spokojnie dalej ruszyć tak ładnie na zachód całym krajem, a nie zostawiać takie enklawy w środku państwa. Dobra, oni mają st-, jakiś fort, czy tylko stolicę? Mają tutaj fort, ale a muszę ruszyć jeden dzień, wtedy się dołączę i wszystko zobaczę. Tak, mają tutaj fort, no to się ruszę na ten fort. Nie wiem, czy starczy mi wojska, ale raczej powinno, spokojnie.
Oni idą się tutaj bić. Ach, miałem nadzieję, że się zblokują i dam jeszcze generała i ich rozwalę do końca, ale niestety nie wyszło, lecz jednocześnie tutaj zginął. Stolicy, ładnie tutaj morelami ich zniszczyłem. U, ale Delhi natomiast ma więcej wojska, przydałoby się jakieś wsparcie tam podrzucić. Chociaż dałem radę. Tu Delhi ma stolicę, ten starszą spokojnie. I się przejdziecie na ten fort. A tu ucieka ta jedenastka. Pozostałości ich armii. Może Stack Wipe pójdzie, bo teraz się odnowili w tym miesiącu. No niestety nie poszedł i pewnie pójdą gdzieś na północ kraju. Gdzie oni uciekli? A kij w sumie wie. Po co ja tutaj stoję tymi czternastkami, zamiast pójść na przykład na front oblegać? Do Delhi na przykład. Nimi też niepotrzebnie stoję na południu kraju, powinni już... Powiem całą tak armią, po prostu taka horda powinna lecieć, tu czternastki naparzają, przesuwają się. Tu mogę przecież tą czternastkę podesłać i mi wy wyjaśnić. A tu nie mam buntu, mam humanistyczne. Jednocześnie jako Jan Mayen ma zmniejszone Years of Separatism, to jest piękne. Nie ma w sumie żadnych problemów. Tu zaatakowałem tą czternastkę. Powinienem dać radę, oni mają obniżone morale, szybko padną. Troszkę potraciłem, lecz jednocześnie mój Manpower Recovery Speed pięć tysięcy wszystko nadrobi. Czemu tu stoi tysiąc? D M D, żeby armata sobie poszła w pizdu? Się po... zrespiła. Dobra, jak jestem do przodu z technologią militarną? Jestem do przodu z technologią militarną, mam idee wszystkie porobione, dlatego mogę wziąć spokojnie Raise War Taxes i zarabiać pieniążki. Money, money. Oblegać te forty szybciej. O, zdobyłem ten fort. <clears throat> Jak na zawołanie. Pamiętam, że jak... <clears throat> No kurde, nie umieraj. A jak grałem Ottomanami, to nie lubiłem tej okolicy, bo to nie ma fortów do podbijania, tylko takie pojedyncze prowincje, gdzie oni respią te jednostki. One są w sumie chuja warte, ale są wkur-, wkurzające. Delhi zdobyte. Trzeba ich zaatakować jeszcze teraz. I może jak wsparcie przyjdzie, to dopiero pójdzie stack wipe. Nie poszedł stack wipe niestety. Więc ich postaram się gonić. A tu się zatrzymali, no to easy poszedł. Stack wipe'ik. Jakieś tysiaczki są jeszcze żywe. Tu robią jakieś jednostki w mojej prowincji.
Luda mi podbierają do <clears throat> ich marnej wojny. No i chyba najmusów mogą tylko robić. Więc w sumie pół biedy. Też tak pójdzie. Tu próbuję odbijać. Pokażę im, że nie powinni odbijać. No i pokazałem. Teraz pójdzie stack wipe ich armii. No i jedyne co dorobić to jakieś... <clears throat> No kurde, moje gardło żyj. Pojedyncze jednostki e, najmusów. Bym tu podesłał tą flotę, żeby jednocześnie zniszczyła tamtą flotę. I te czterdzieści heavy shipów, co dorobiłem, też bym podeśla, podesłał w to miejsce. Okej, podbijać tutaj ładnie. Rozwijać się kulturowo. Mam tylko sobą legitymację. Nie, Medwed żyje, ale chyba to był ziomek ze sobą legitymacją. Lecz, lecz to Jan Mayen ma bardzo dobrych władców. Nie wiem, czy ma jakieś bonusy, że plus dwa do administracji. W sumie to byłoby ciekawe. Takie bonusy dla kraju. <gasps> Tu mi przejmuje dziesięcioma tysiącami. Port. Nawet w górach czy nie w górach i zniszczę tą armią. Jeszcze rzeka, ale co tam? Oni mają samą piechotę. Drugiej linii nie mają. Kwestii, zmienia sobie... <clears throat> No kurde. Żyj. W takim kraju jak Jan Mayen robić buntów w całym kraju. W tak dużym kraju. Okej, tu próbuję odbijać. Jakaś flota sobie stoi. Jeszcze podeślę, dołączę. sto trzydzieści siedem tysięcy, sto trzydzieści siedem statków. Teraz chcę tą flotę szybko wyjaśnić. No i po flocie ich. Ostatnia flota padła. Więc tak myślę, że mogę kończyć. Zacznijmy od Delhi. Stolica. A by się przydało do fortu dojść. Lahore. I czemu będzie, będzie o wiele szybciej trwało obleganie, czyli zdobywanie Delhi. Dwie prowincje, bo nie mogę go wziąć jako kobelirenta niestety. No oczywiście kory pójdą w... No kurde, myszka. Dobra. Trzeba mi świro... świrować, mimo że nową myszkę kupiłem, bo mnie już denerwowała tamta.
Ja bym poszedł sobie tutaj do tej prowincji właśnie, w ten sposób. Ale nie zapominając, żeby <clears throat> poprzejmować jakieś forty. O tak, tak mi się bardzo podoba. Oni chyba żadnych fortów nie będą mieli w tym momencie. Będą podzieleni. Jakieś bunty im wybuchną, to mają przerąbane. Akurat stówka siadła. Overextensia nawet jak bardzo za duża, to zaraz zniknie po prostu. Problem jest taki, że to ja tutaj nie mam takiego bezpośredniego połączenia, więc będzie trochę boleć. Ale to jest Jan Mayen, nie muszę się przejmować. A na resztę w niektórych prowincjach, które wynoszą po dwa. Które i tak wyparują. Za chwilę. Więc Jan Mayen już się połączył z tymi prowincjami w Zyndzie. Dlatego mogę tą czternastkę przed tutaj podesłać. Mogę do Malwy podesłać tą szesnastkę. Ta czternastka już stoi. Malwa ma... Nie, Malwa ma tutaj jedno wojsko, więc <clears throat> podeślę jeszcze tutaj dwudziestkę trójkę. Tu czternastkę, żeby zajęła tą prowincję. No i zaraz po tych państewkach. Korujcie się szybko. O, tutaj pokończył się estate jakiś, więc w ogóle popatrzę, co mogę porobić. Inkwizytor, ale Inkwizytora nadal jakiegoś mam. Mam Inkwizytora, więc jest dobrze. Nie muszę tutaj dawać kolejnego. Spy Network Construction. Jest w sumie niepotrzebny, chociaż bardziej potrzebny pewnie niż e, Diplomatic Reputation. Morale i Arm of Army dziesięć procent. To też jest ważne, bo dyscyplinę mam zarąbiście dużą. To mi tak trochę nadrabia te morale. Mogę sobie zrobić generała dodatkowego, bo mi tam ten poległ chyba w boju czy w czymś tam. Gdzieś tam. Okej, nawróciło się, pokorowało wszystko. Całe unresty spadły. No i mogę nawracać dalsze prowincje. Zyn ma sojuszników. Jemen, Malwa, Tabarestan, Hormuz. Uuu, to byłoby w sumie niezłe. Nie, żebym się wbił już Półwysep Arabski. Ale żeby nie robić sobie im, czy im nadziei, to tutaj tak zablokuję w ten sposób. Chociaż w sumie tak by pewnie mogło przejść. Zapomniałem na estate popatrzeć. By się przydał przed Grand Admiralship. Tak, Grand Admiralship. Dzięki temu mogę wziąć sobie punkty dyplomatyczne. O hajs to nie muszę się martwić. Tu akurat perfekcyjnie wyszło na Military Power. No i wezmę generała. Tego admirała wyrzucę, bo jest mi niepotrzebny. Tak. I tak na przykład.
Wezwij Zynt jako... Albo... Czekajcie. Czy oni mają jakieś dodatkowe sojusze? Zynt, Jemen. Na przykład mógłbym wziąć Hormuz. Zaatakuję Synd i wezmę Hormuz do tej wojny. Oni się nawet nie dołączą. Tabarestan. Więc jak tu macie stolicę, to, to wojsko zostanie tutaj w rezerwie. Tu podeślij, tu podeślij. Tu zaatakuj, tu pójdź, tutaj. Stackway pójdzie ich armii od razu? <clears throat> Tak jak myślałem, poszedł Stackwip. Czyli Malwa już jest wyautowana tutaj, nic nie może zrobić, znaczy może, ale <clears throat> raczej nic nie zrobi. No kurde moje gardło. Nie umieraj. Do not die. Today. Tu jest, to są góry, więc żeby przejść dalej, to na przykład pójdę tak, tak. Więc jakoś jedenastką idzie, to jest cała armia, którą mają, jedenaście tysięcy w ogóle. Etiopia Hormuz oblega. Ja im pomogę tą flotą przy okazji. Jakaś jedenastka próbuje oblegać, etam, kij z nią. Zaraz zdobędę ich stolicę i po prostu się rzucę na nich. No o tym mówiłem. Stack wipe'ik poszedł. Malwa już nie istnieje. Zostanie zjedzona w tej wojnie. Co będzie Delhi, który ma sojusz z Gujaratem. Nie, Delhi mam pokój, zapomniałem. A Jarkand? Ma bunty i ma sojusz z Kiwą. Kiwa ma sojusz z Jarkandem, czyli że rzucę się następnym razem na Jarkand Ki Kiwę, później na Khorasan pewnie. Syria i Shirvan. Syria ma jedną prowincję, ale oblega Irak, a Shirvan... Trochę taki Irak wygląda. Ale jest. To nie ma co zdobywać kolejnych prowincji. To zdobęć, zdobycie fortów oznacza, że już no w sumie koniec wojny. Znaczy, jak na początku mi się nie podobał ten system fortów w ogóle, teraz mi się bardzo podoba, muszę przyznać. Ponieważ tu bardzo przyspiesza takie wojny. Zdobywasz fort i koniec wojny, a wcześniej było, że musisz wszystkie prowincje poprzejmować. Trzeba masz zdobędą te forty i stolice i wtedy koniec wojny, to oznacza koniec wojny. Sulejman Range. Zasięg Sulejmana. Ciekawa nazwa. I tu są czternastki, więc czemu tego nie podesłać?
Manpower oczywiście się trzyma cały czas górnej granicy. A jak ktoś się pytał, czemu lecę w wojsko, skoro i tak mam potężną armię. Mieć jeszcze jedną potężniejszą armię. Co racja, teraz nie muszę się martwić w ogóle o force limit dzięki temu, że mam Quantity Ideas. Tak mi już hajs nie utrzymuje tego i dlatego pójdę sobie pewnie teraz w eksploatacyjny, móc się rozwijać i ekonomiczny, jednocześnie maritime przy okazji, no i dzięki czemu zapełnię te trzy luki. Kurde, albo bym poszedł w innowacyjne, ponieważ innowacyjne z quality. A ja mam quality, czy ja mam... Kurde. Nie wiem, czy pójdę w to maritime. Racja, maritime jestem trochę do tyłu. Jeżeli chodzi o flotę i tak rozpierdzielam. Naval Force Limit, Naval Maneuver, Blockade Efficiency. I maritime jest takie średnie, tak patrzę. Nie potrzebuję tego bardzo. Mógłbym sobie pójść na przykład natomiast w, w quality, innowacyjne, eksploatacyjne i ekonomiczne. Mógłbym pójść jednocześnie w to, ale Core Creation Cost, no to jeszcze zmniejszę te dwa trzy punkty. Nie ma po co. Natomiast tutaj dodatkowy tax, build cost, inf-, e, inflacja zmniejszona. A inflacja mnie rośnie akurat. Dawać, zdobywać te forty. Nazwę mogę już zakończyć w sumie. U, perfekcyjnie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent starczyło. By ich anektować. No mission select, reduce overextension. A czemu nie da mi Diplomatic Reputation, które jest zbędne, ale nie pogardzę. Morale of Army, Recovery Army. To byłoby dobre, ale nie, heretycy, to zapomniałem. To ja tutaj mam hetenów, a nie heretyków. Etiopia zdobyła tą prowincję. Idź tu, podziel na pół, oni zostaną tutaj, poblegają, wy pójdziecie na tamtą prowincję. Co, jak tam redukcja overextencji? Zakończona. Akceptuję Gondi, kulturę Gondi. To ciekawe.
Jest dużo takich... Kanada. Świetnie, Kanada. Do półtorej też jeszcze trochę mają niektóre te kultury. Nawet jak spadną, to się nie obrażę. Accepted Culture. I tak mam dosyć dużo tego. Racja. Także dużo nietolerowanych kultur. Ale pół biedy z nimi. To mi wiele różnic nie robi. Ale natomiast mobilitki i klergowie chcą prowincji. I trzeba się popatrzeć, gdzie mam tutaj e, moje state'y. Dam jeszcze to. A to dam nobilitkom. By się nie obrażali, że nie mają prowincji, żeby na troszkę im starczyło. Ask for contribution. A se wezmę. Hajsik. Dobra, z Hormuzem chyba wojna się zakończyła, więc podeślę tu armię. Uuu, idą na mnie. Aha, ale trochę im się zdechnie. Ja będą mieli minus dwa, prawda? Bo ja blokuję. Mają minus dwa. Stop them. A przejdźcie się tam od razu. I oblegajcie inne prowincje. Nie, nie tak. Kliknął mi się przez przypadek. Bo Zynt już mam zdobyty, tylko Hormuz mi został. Ich ostatni bastion nadziei. Który upada w sumie. Nienawidziłem zawsze tej prowincji, jak gram Anglikami, ponieważ tutaj zawsze była duża flota, a tu floty nie robiłem. Nie miałem jakiej zdobyć. Czy tam Otomanami chyba. Tylko Zynt i Hormuz został, tak. Dobra, teraz East Berar. siedemdziesiąt dziewięć Religious Unity. Ładnie się trzyma, muszę przyznać. Wielkich problemów to nie robi. Imperiali zostaną jakieś państwo. Oni mogą spokojnie, no dobra, to lećcie. Dołączcie ten Katar. The End of Religious Turmoil. Oman chyba powstał. A nie, bo nie ma truca z nikim. No Irak jest zbity. Inwazja. Więc tak, Hormuzie, ja z tobą już kończę serdecznie.
Seta. Siadła. Return course, nie. Piękny trus. Zakończę teraz wojnę z Zyndem. Chciałem tak się przedrzeć tutaj. Jednocześnie trzeba pamiętać o fortach. Oklikaj tą prowincję. Jakieś pieniążki. Repsy. No i ta prowincja. Mi się podoba ten trus. Ładnie tutaj Zynd wchłonięty. Tu już zostały moje, te państewka jako moje enklawy w sumie. Lecimy. Koszt jeden, jeden, dwa. Nawet nie jest koszt prowincji. Technologia dziesięć lat. No i spokojnie raczej osiągnę w te dziesięć lat. Te punkciki uzbieram, a dostaję punktów sześć. O, w military jestem fokus. A no w sumie nie najgorzej, mogę te Raise War Taxes brać co wojnę. Tak sobie myślę, że atakuję teraz ich Oman. Jakieś local unresty w dwóch prowincjach. A, to przez overekstencję, przez eventy. Jednej prowincji nie okoruję, kilku prowincji nie okoruję, ale reszta zaraz się zrobi. Okory mają gnoje tam. Dobra, trzeba przytrzymać Enter, bo milion prowincji się porobiło. Nawróciłem przy okazji inną. I jeszcze kolejną. Tutaj mam po trzydzieści dwa miesiące najdłużej. Dobra, wycofaj się. Ja myślę, no pójść, pójdę chyba teraz ten Jarkand i Kiwę. A później pójdę na Półwysep Arabski, zrobię taką granicę tutaj z Otomanami. Tu też jest przejście, no to będę mógł sobie Etiopię atakować. Etiopia ma silny sojusz z Alodią, to jest zawsze taki ból dla Otomanów, jak te państwa się dwa rozrosną, bo to są państwa koptyckie i no i oni są przyjaciółmi w sumie.
Alodi to zostało, oni mogą się na Afrykę rozwijać, już się Europejczycy nie wbiją pewnie. To zobacz, jak wygląda Europa. Tyron tutaj w Irlandii się trzyma, tutaj są bunty separatystów. E, Lubeka, no się rozwija, ładnie się trzyma tutaj w Morzu Bałtyckim. Polska, Galicja i Wołynia powstała. Wenecja tu trzyma się ładnie. Austria taki dziwny blob trochę. Cesarzem jest Austria cały czas. Ma jedną reformę. Call for Reichsreform. Okej, oblegaj ten Oman. Zdobyty. Prowincja, hajsy. Revokuj kory. Jemen, Cypr. Ciekawe, jak tam się dostanę. Irak, Syria, Mamleucy. Mamleucy, jedna prowincja. No chyba Kiwę zaatakują, oni prawdopodobnie Nogajów biją. Więc tak, wy się ruszycie tutaj. Wy tu, wy tu. Okej, okej. No wy się zajmiecie tą prowin- tymi prowincjami. To jest stolica w ogóle. To jest przez te góry pomieszane. No muszę po prostu zdobyć, bo mnie denerwują. Ale myślę, że zdobędę Jarkand i tak dalej w kolejnych odcinkach. Wyjdziecie gdzie? Idziecie tutaj. No to tylko przemieszczę wojsko. E, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Jan Mayenu za dwa dni oczywiście. Jutro Imperium Lechitów, które jest, jest już wrzucone. Muskat trzeba okorować. Tam odpocząć trochę flocie, jakiś upgrade floty. Tak, jest upgrade za tysiąc. Galeony. Do zobaczenia w kolej- kolejnych odcinkach. Cześć, pa.